Kwaśniewscy są ze sobą od ponad 4 dekad. Oczywiście ich związek wystawiany był na wiele prób i to nie tylko w czasie trwania prezydentury Aleksandra. W mediach pojawiały się swego czasu sensacyjne plotki o poważnym kryzysie trawiącym ich małżeństwo. Przewidywano nawet rozwód. Informacje te mocno zirytowały byłą pierwszą damę. Jolanta jest bowiem przekonana, że mąż nigdy by jej nie zdradził. Prędzej zostaną bohaterami cyklu Taka miłość się nie zdarza, niż mielibyśmy widzieć ich zdjęcia z rozprawy rozwodowej. Wielokrotnie byłam informowana przez media, że mój związek z mężem się rozpada. Nie zdarzy się to nigdy. Bądźcie pewni, mam fantastycznego partnera i jestem głęboko przekonana, że zestarzejemy się ze sobą, o czym marzę, wyznała kilka lat temu w rozmowie z wideoportalem. I faktycznie nie myliła się, bo Kwaśniewscy nadal tworzą udane małżeństwo i żadnego rozwodu nie planują. Mam wrażenie, że moglibyśmy być z mężem bohaterami programu Taka miłość się nie zdarza. Ja jestem silną babą, nie sądziłam, że taka jestem. Z jednej strony taka gigantyczna wrażliwość i mokre oczy, a z drugiej strony potrafię być szalenie silna. Przeszliśmy bardzo trudne momenty, wiele krzywdzących opinii, gdzie starano się podważyć moją uczciwość, a ona jest dla mnie najważniejsza, zapewnia. Potem dodała jeszcze, że mąż to osoba niezwykła, a to co ich łączy, jest czymś bardzo rzadkim. Znalezienie takiego partnera na całe życie, takie fajne bycie z sobą jest czymś bardzo rzadkim, a nam się to z mężem udało. Mamy bardzo fajną rodzinę i wielkie grono przyjaciół i z tego się ogromnie cieszę. To jest największy sukces dla nas, jako rodziny, to jest to, że jesteśmy ze sobą tak bardzo blisko i zawsze możemy na siebie liczyć, podsumowała Jolanta Kwaśniewska.